Masz dość zanieczyszczonych zębów, osadów i kamienia, które mają wpływ na Twój uśmiech? Świat uśmiechu, higienizacja to nie tylko standardowy zabieg, to prawdziwa pielęgnacja Twojego uśmiechu. Dlaczego warto wybrać właśnie nas? Bo dbamy o każdy szczegół, abyś wyszedł od nas z uśmiechem na twarzy i zębami, które są naprawdę czyste i lśniące. I potwierdzają to dziesiątki pacjentów, którzy regularnie do nas wracają. Jestem higienistką z wieloletnim doświadczeniem. Do każdego pacjenta podchodzę indywidualnie, a podczas zabiegu zadbam o Twój maksymalny komfort i bezbolesność. Jeśli potrzebujesz znieczulenia, to żaden problem. Zabieg higienizacji trwa około godziny, ale po tej godzinie zauważysz ogromną różnicę. Korzystam tylko z najwyższej jakości sprzętu i materiałów, takich jak specjalistyczny skaler, piasek i pasta polerska, które przywrócą Twoim zębom blask, jednocześnie dbając o zdrowie Twojego szkliwa. Wykonam również zdjęcia Twoich zębów i użyję kamery wewnątrzustnej, aby dokładnie zobaczyć, co mogę poprawić i jak najlepiej zadbać o Twoje zęby. Po zabiegu Twój uśmiech będzie czysty, gładki i świeży, a nasi pacjenci wracają do nas, bo efekty po higienizacji są po prostu niezrównane. A co najważniejsze, po zabiegu nie zostawię Cię samego. Omówię z Tobą, jak dbać o zęby, jakich akcesoriów używać i pomogę Ci zadbać o regularność wizyt. Jeśli chcesz mieć piękny, zdrowy i lśniący uśmiech, nie czekaj. Zrób pierwszy krok już teraz i umów się na wizytę w Świat Uśmiechu Fetczyszyn. Z nami Twój uśmiech zyska nowe życie.